W taki upał przyjemnie się ochłodzić. Kto mnie wrzuci jeszcze raz? Ja. Ach, pudło! Czekaj, spróbuj. Rozumiesz? Mhm. Jakie orzeźwiające. Następny Tupciu, chodź! Wiesz, Tupciu, to wcale nie jest takie łatwe. Hm, oczywiście, że łatwe. Co? A jestem już prawie suchy. A -a. Dlaczego on nie spada? Spróbuj jeszcze raz. To się zdarza każdemu. Po prostu źle rzuciłeś. Ja dobrze rzuciłem. Tam musi być jakaś sztuczka. Sztuczka? Jaka sztuczka? Gdyby tak było, twoi przyjaciele nie wrzuciliby mnie do wody. Oni oszukiwali. Wszyscy zmówiliście się przeciwko mnie. To nieprawda. Prawda.